Przykłady.
Przykłady.
Przykład.
Przykłady, bo to nie jest tak, że to jest...
Exempla trahunt.
No to trzeba było wejść z tymi przykładami. No siedzisz tam, się gapisz jak szpak w
Ja cię słucham. No to Marian, proszę cię, to co na koniec? Przykłady.
Na koniec. Przykłady.
Exempla trahunt. A ty wiesz, co to znaczy exempla trahunt?
Wiem, ale nie powiem.
Takim treningiem, który się składa z kilku, wiesz, mocnych uderzeń po twarz.
Ja bym to zrobił jeszcze raz.
Te przykłady?
To fajnie było.
Tak?
No.
Przepraszam.
To możesz pociągnąć, bo
Mi kurwa egzempla trachu mi pierdoli, kurwa.
Z tych wszystkich montował.
Ja pierdolę, co za buc jebany. Stary, na dziennikarstwie pamiętam panią profesor, nie pamiętam jej nazwiska, mówiła, że kultura wypowiedzi polega na tym, że nie wytykasz komuś błędów. Kurwa, żart Andrzeja. Od czego się zaczyna robienie jajecznicy?
A ja ci nie.
No i myślisz, drapiesz się, nie wiem, jajka, nie po jajkach się drapiesz, chleb, coś tam. Od zrobienia herbaty. No kurwa, geniusz pierdolony. Dobrze, że do Warszawy przyjechał, nam powie, jak się kurwa jajecznicę robi. Kurwa, obwarzanki ze smogiem sobie opierdolę.